Ostatnio było bardzo dużo pytań, jak zrobić takie włosy. Także dzisiaj Wam pokażę, jak ja je robię, jak zawijam włosy na skarpetki. Zaczynamy od bardzo ważnej rzeczy. Bez tego ani rusz. Potrzebujecie piankę do włosów. Ja używam z Isany. Zawsze używam tej takiej fioletowej, tym razem kupiłam sobie taką podobno mocniejszą, więc pianka z Isany to jest must have. I nakładamy sobie tą piankę na nasze całe włosy. Pamiętajcie, że włosy muszą być świeże. Im świeższe włosy, tym mam wrażenie, że ta fryzura będzie się Wam lepiej trzymać. Całą tą piankę musimy sobie wsmarować we włosy i nie przejmujcie się, że jest jej tak dużo. O to chodzi. Te włosy mają być aż mokre od tej pianki, ale też wiadomo, nie przesadzajcie, żeby te włosy nie były jakieś takie przetłuszczone, sklejone. Pamiętajcie, że końcówki też mają Wam się kręcić, więc też skupcie się na tych końcówkach. Ja też mocno skupiam się na grzywce, bo chcę, żeby ta grzywka jednak robiła ten efekt wow. Jak już nasze włosy są w tej piance, musimy sobie je rozczesać delikatnie, bo one są lekko posklejane. Oczekujemy sobie tak około parę minutek, aż te włosy nam przeschną i one wtedy będą już gotowe do zawijania. Zawijam włosy na skarpetki, takie grubsze, i używam takich zwykłych gumek. Nasze przednie włosy musimy sobie oddzielić. Mniej więcej coś takiego. Też nie musimy patrzeć, jak to wychodzi, no bo to jest tylko do spania. I teraz tak, bierzemy sobie skarpetkę jakąś najcieńszą i musimy sobie nasze włosy zawijać w tą stronę, jakby do siebie. Więc ja sobie je tu obkrążam i one idą do mnie. Coś, coś mniej więcej takiego. I zawijamy do samego końca. Jak już mamy na samym końcu, to musimy sobie po prostu to złączyć i związać gumką dwie końcówki ze sobą. Czyli przeczesujemy sobie te włosy, łapiemy wszystko, co mamy i ja sobie boczne robię taką podwójną skarpetę. Zawijam ją w taką większą, żeby te loki były troszkę grubsze. I robimy to samo, zawijamy do środka. I jedziemy do samej góry, jak tylko możemy. Coś takiego, to zawijamy sobie do góry i związujemy gumką. I z drugą stroną robimy to samo. I tak wyglądam końcowo. Zabawnie, wiem. A jak wstaniecie rano, będziecie wyglądać jeszcze zabawniej. Mam nadzieję, że mój tutorial trochę pomógł. Muszę sobie w ogóle kupić wałki i wtedy Wam nagram drugi tutorial, ale to niedługo.